I łączę się z Wami kolejnego dnia przed godziną szesnastą. Dosyć późno zaczęłam dzisiaj vlogować, ale to dlatego, że y, od samego rana oczywiście jestem w ferworze przygotowań przed imprezą. Y, Gumiś właśnie pojechał do sklepu, dlatego że chciałabym dokończyć kolejną sałatkę. Zrobiłam chyba już trzy y, i brakło majonezu, także pojechał po majonez i jeszcze tam po coś. W ogóle Gumiś od samego rana jeździ po sklepach, bo wiecznie czegoś zapominamy. Wczoraj już nic nie nagrywałam, dlatego że zajęłam się już tak na sto procent tortem. Jeszcze gotowałam leczo. I przeszłam do naszego tutaj tymczasowego kąciku artystycznego, dlatego że tutaj się coś tworzy. Dominika, dzień dobry, witamy moją dekoratorkę.
Witam.
Zaraz właśnie przejdę i wytłumaczę Wam, co tam Dominika robi. Tymczasem chciałam Wam pokazać tort, który widzicie jest już gotowy, taki, żeby tylko nałożyć dekoracje, świeczki i tak dalej. No nic tutaj ambitnego <laughs> nie potrafiłam wymyśleć, dlatego że wiecie, no ja nie jestem jakąś artystyczną duszą i, i nie mam jakiejś tam ręki do ciast. No coś tam mi się czasami może kiedyś uda, ale to w wyniku e, przypadku, aniżeli moich umiejętności. A więc po prostu przełożyłam biszkopt mm, masami, e, chyba Wam wczoraj o tym mówiłam, e, dwie białe masy i w środku niebieska. Wyszła mi nie taka granatowa jak na herbie, ale e, no błękitna, gumiś mi to <laughs> wybaczy. I na wierzch e, położyłam krem i zrobiłam taką kruszonkę e, z biszkoptu. Także myślę, że jak na moje umiejętności, e, no jest nieźle, nie jest może nie wiadomo jak, ale jest nieźle. Gumiś otworzył dzisiaj lodówkę i mówi, o jakie fajne, także najważniejsze, że jemu się podoba. A tutaj przechodzę właśnie do dzieła Dominiki i Dominika tutaj już wycięła e, z... Pokaż to pudełko, ja chciałam pokazać. Mamy tutaj taki gotowy lukier, który jest już przygotowany, można go rolować, także nic, żadnej tutaj filozofii nie potrzeba i no, zdecydowanie ułatwia taki gotowy lukier sprawę, jeżeli chodzi o dekorację. My w ogóle nie jemy nigdy tego lukru, zawsze go przed podaniem ściągamy, bo on jest po prostu niedobry. I tak, tu jest herb Wisły Kraków, może Dominika pokaże, jak w oryginale wygląda. Tak wygląda. Postaramy się zrobić napisy, tak Dominika? Gumiś, zobaczymy co wyjdzie.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Gumiś, tak widzicie, tam jest T S Wisła, to Gumiś, no i pod spodem ile ma lat. Tutaj już Dominika gwiazdkę też zrobiła, bo w herbie gwiazdka jest.
Ale coś powoli mam wątpliwości, że napis zrobię tak, ale zobaczymy.
Tak? <laughs> Może, może po prostu yy, napiszemy zwykłym pisakiem, bo i tak tą dekorację będziemy ściągać.
Ale nie, właśnie o to, o to chodzi, że trzeba, to musi wyschnąć, wiesz? A ja nie wiem, jak to wyschnie, bo to jest żelowe.
Może damy na słońce. Na taras? Myślisz, że szybciutko?
Do lodówki bardziej, wiesz co, bo to jest, wiesz co...
To do zamrażalnika damy.
Hmm? Dobra, będziemy próbować.
No.
W przedostatnim vlogu pokazywałam Wam przepis na mega łatwe i ekspresowe ogórki małosolne, które nie potrzebują zalewy. To już jest moja trzecia albo czwarta torebeczka, także domyślacie się, że u nas te ogórki po prostu robią szał, są przepyszne. Troszeczkę inaczej smakują jak takie z zalewy, niemniej również są smaczne, także u nas wpisują się na pewno już na stałe, będziemy je często robić. Tym razem zrobiłam sobie inaczej, dlatego że na vlogu, gdzie pokazywałam, prezentowałam Wam przepis, dawałam koper w całości, teraz go sobie yy, pociechałam. A tak się prezentują w środku. Kolor tych ogórków jest taki zdecydowanie wyraźniejszy, taki żywszy od takich klasycznych małosolnych z zalewy. Oto mój perfumowy wybraniec na dziś, na dzisiejszy wieczór, na imprezkę. Powiem Wam szczerze, że miałam ochotę na trzy zapachy. Nie mogłam się na początku zdecydować, ale, ale jednak jak powąchałam tą kompozycję, to stwierdziłam, to jest to. To jest Narciso Rodriguez, kompozycja Fleur Musk. Ja tutaj troszkę spolszczyłam, a bardziej chyba zangielszczyłam tą nazwę, bo oczywiście ona jest po francusku, a wiecie jak u mnie z francuskim. Przepiękna, kobieca, zmysłowa kompozycja, ale też tak nie do końca taka dojrzała, dlatego że jest tutaj zachowany pewien rodzaj młodzieńczości. Jeżeli chodzi o nutki, to otwiera się przepięknie różowym pieprzem, który podbija róże oraz piwonie w sercu. To wszystko jest położone na takiej delikatnej bazie paczulowo-pudrowej. Ten zapach posiadam w edycji wody perfumowanej, chociaż w kolekcji kiedyś również miałam i toaletową. Obydwie kompozycje przepiękne, zarówno jak i woda toaletowa, jak i perfumy, chociaż perfumy są o wiele, wiele trwalsze.
Oprócz dekoracji torta Dominika jeszcze musi obowiązkowo co zrobić?
Deskę serową.
Deskę serową czy deskę serów, zwał jak zwał, wiadomo o co chodzi. I tutaj już Dominika odpakowała ten ser, którego Wam wczoraj pokazywałam, turkusowo-zielony. I to jest ser w takiej przyprawie szałwiowej. Tu właśnie.
Sage. Sage cheddar.
Szałwia.
Tak, powiem Wam, że pachnie to szałwią. No jest taki szałwiowy.
Ja tak nie kojarzę za bardzo jak szawia. I ja, ja pamiętam, że szawią to się płukało zęb, nie, zęby, no.
Jest taki zapach. No, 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 no.
Ale nie czuję tego, co w zębach miałam, <laughs> jak płukałam.
Czuję troszeczkę, ale no zobaczymy, jaki będzie w smaku. Oprócz tego mamy tutaj y, ten sam ser, tylko w przyprawie chili. Tutaj jest z orzechami i z whisky. Tutaj ze szczypiorkiem chyba, tak? Taki ser żółty ze szczypiorkiem. Tutaj też ze szczypiorkiem, tylko tu jest taki pomarańczowy cheddar, tu jest z kolei biały.
Zwykły taki pleśniowy. Co tu jeszcze, Gumiś, kupiłeś? Blue cheese, czyli kolejny niebieski ser pleśniowy i tutaj jest brie. Jeszcze mamy do tego taki fajny serek. W Lidlu są sprzedawane. To jest taki mięciutki serek, też właśnie zazwyczaj z jakimiś przyprawami.
A też są z owocami, wiesz?
Tutaj z ziołami Gumiś kupił. Bardzo dobre są te serki. Co my jeszcze mamy na tą deskę serów? Kabanoski.
A tam więcej kabanos, zapomniałam ten salami wyciągnąć, ale...
Ale ty wszystko wyciągnęłaś na, na tą deskę, tak?
Tak mi się wydawało, ale sobie przypomniałam, że jeszcze salami nie mamy.
Mhm.
Jeszcze tam jest ten.
No tu jest salami, właśnie takie cieniutkie salami.
Musiałem podawać na tą deskę, co nie?
E, no możesz.
Podasz to salami, tato?
E, krakersy, orzechy.
Rysiek nie wie, gdzie jest.
E, Dominika ma przygotowanego granata. Tutaj już... E, wy, wy, wy.
Borówki, granata, yy, winogrono i pomidorki. To już umyte, wyschnięte.
Tak. I Dominika wzięła moje ogórki, dlatego że wczoraj robiłam ponownie ogórki małosolne, e, ekspresowe małosolne z woreczka. Także też wykorzystaj je e, do deski serów.
I tutaj jeszcze takie, o.
A, jeszcze ta wędlinka, no.
No i takie jeszcze salami się wrzuci.
Popularna wędlina, no nie wiem, Gumiś to kupił w, w Lidlu, ale to można wszędzie dostać. Cienko krojona. Ale tutaj widzę, że jest chorizo. Tu jest jakaś szyneczka. Dominika kiedyś przyszła z prezentem od Lukaska na Dzień Dziadzia i kupiła tutaj takie fajne, to nie są, to są marmoladki, Dominika?
Jeden marmoladki, niektóre dżemy, marmolada, prezerwa, czyli...
Yy, marmolada to jest.
To jest marmolada, marmolada to są tak jakby smarowania takie, nie?
Aha. Yy, do serów, do krakersów, do serów, do, głównie do deski serowej. I tutaj yy, fajne są smaki, bo jest pomarańcza z whisky, czarna porzeczka z rumem, yy, imbir i amaretto oraz truskawka. A co to jest kirsch?
Google sprawdź, bo...
Gogle. <laughs> Nie wiem, co to jest kirsch, ale wstawię wam tutaj napisy. Yy, także to też pójdzie do deski serowej. A na drugą deskę pójdą wrapy, puddingi, także to już nie będzie deska serów, a deska <laughs> wrapów, <laughs> można powiedzieć, i puddingów.
Ja nie chciałam przeginać, nie do
I na salony wjeżdżają takie rarytasy. Gumiś dzisiaj rano piekł boczek, którego wcześniej marynował dwa dni w lodówce. E, także e, porządnie przesiąkł tymi wszystkimi przyprawami, czosnkiem, musztardą. E, podkradłam trochę Gumisiowi, jak się tylko upiekł, bo ja uwielbiam boczek na gorąco.
Ryci.
Spróbowałam rewelka.
Prawa.
Tu się tworzy deska serowa, jeszcze nieskończona, bo te wszystkie sery, one są tak szczelnie zapakowane, no nie, Dominika?
Ach, proszę.
Okropnie się je odpakowywuje, także Dominika jest tutaj wściekła. I Rysiu nasz. Cześć, Rysiu.
Ile mi, ile mi zajęło
<laughs>
Kopolat, kopolat.
samo odpalenie?
Kopelat. Ale wiesz co, e, dziękuję Ci za pomoc, bo Rysiu tutaj też oczywiście nie widać, ale poodkurzał nam e, dom.
Podkurzał.
Nie, żebyśmy nie odkurzali, no ale akurat e, było tak dwa dni po odkurzaniu ostatnim i przydałoby się właśnie takie odkurzanko, zwłaszcza że
Za odkurzanie w naszym domu odpowiedzialny jest Sebastian, a Sebastian skończył egzaminy, dostał wyniki i sru do Polski, także dziesiątego czerwca już wyleciał do Polski do mojego brata, także jest tam na roli, pomaga wujkowi dzielnie <laughs> w oborze i nie tylko.
Rolling through the hills at night, tell me I'm the one. Stage is set with moon and sky, and we are all the stars. Ooh, you make me, you make me, ooh, you make me, you make me, ooh, you do make me feel like Hollywood. Ooh.
Witamy naszego pierwszego gościa.
Ja też witam.
Co za mocnego drinka zrobił. <laughs>
Tak? Przepraszam, Ania. To dolejmy coli.
Ale gumiś to jest kobieta, nie facet.
Misiek, ja mam ciężką rękę, kurwa.
Ciężką rękę. Także nasz pierwszy gość ochrzczony porządnie.
Tak.
Ania,
Nie tak ochrzczony jak ty.
Dlaczego miałem problemu, jeśli chodzi o chodzenie, co nie?
wytrzymaj to. Ja ci zaraz doleję. No, no właśnie, chciałam, mam do ciebie prośbę, ponieważ tutaj są zajęci.
My rok temu, yy, zanim pojechaliśmy na wycieczkę, co nie? Znaczy, on nie pojechał na tą wycieczkę z robotą, bo tak się napalił.
Pokaż, co mi się stało. Tylko może do światła. Nie wiem, czy tak widać.
O, widać, widać, tak stój.
A?
O, proszę bardzo.
No ja się takie go przypadek, takie o no palę, palę, co nie?
To jest moja...
I dół.
Dzień dobry, chcesz może do mnie wpaść przed wycieczką, zapalimy trochę, co nie?
Wszystko. To jest moja kreacja yy, na dzisiejszy dzień.
I pójdziemy. Skrę- skręciłem go, paliłem, podałem mu, zaczął skręcić kolejnego, co nie?
Nie przebieram się. Mam nadzieję, że wyschnie, będzie wyglądać dobrze. A wiecie, co się stało? Yy, tuńczyk mi wybuchł.
Tak przez godzinę.
<laughs> Z lodówki wypadła mi sałatka.
I już, już na wycieczkę nie pojechał, bo cał, yy, wymiotował.
Pierwszy raz, jeszcze nic mi z lodówki tak nie wypadło, ale należąco, znaczy jak to mówi się, na spód wypadła.
To i co tu jest?
Także nie wywróciła się całkowicie, no ale ona spadła na spód i trochę tuńczyka tak wybuchło na mnie. <laughs> Także wyglądałam trochę śmiesznie, no ale już mam nadzieję, że doprowadzę się do porządku i...
Po dwóch drinkach nie będziesz zwracać uwagi.
No nie. <laughs> I tak się ostatecznie prezentuje gumisia tort. Powiem wam, że trochę nam się kolory tutaj zlewają. Yy, chyba powinnam zostawić to bez kruszonki, no nie, Dominika?
No bez kruszonki było obrzydliwe.
Albo gdzieś na obrzeżach po prostu zostawić tą kruszonkę.
Ale już jest jak jest.
Ale jest jak jest, ważne, że gumiś jest zadowolony.
Ja teraz się śmieję, tak wiesz co się zastanawiałam, bo ty robisz, masz niebieski placek, a ja mam zielony, to tak trochę jak...
Nie, ja mam czerwony.
Czerwony?
No. Z lekkim niebieskim, no.
Czemu mi się wydawało, że niebieski?
I witamy Paulinę na vlogu.
Heja!
I tutaj musi się Paulina pochwalić, ponieważ e, wspiera mnie też, e, <laughs> jeżeli chodzi o ciasta i upiekła. E, jak to się nazywa dokładnie?
Jezu, meśny, leśny mech.
Leśny mech truskawkowy.
Tylko że z truskawkami, no.
No, także tak się przepięknie prezentuje.
Have you ever been the face, been the object of someone's hate? Like you stood all alone, have you ever felt this way? Have you ever been betrayed, labeled words you just can't say? Suffered silently, wanting to be erased. There's a reason to believe again. When faith is nowhere to be found, try to find the strength to try again. And Stand on solid ground. You keep searching for a hero. You just wanna find a friend. You just wanna make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero.